Witam. Dzisiaj tak na chwilę, bo sobie pomyśleliśmy z Anią, że wykorzystamy takie właśnie klocki dębowe gdzieś w ogrodzie. Można z tego zrobić jakieś dróżki, układając różnie jakieś koła, jakieś kwadraty, trójkąty. Jakby miało to być na przykład na chodniku, bo też można, tak sobie pomyślałem, że zrobić chodnik, wtedy trzeba byłoby coś pomyśleć tutaj z tymi wypełnieniami, żeby nie przerastała nam trawa. Ale na razie wykorzystamy to tylko w ogrodzie. Później Wam pokażę co i jak mniej więcej. Ja mam różne średnice do dębiny, jak widzicie, ta na przykład jest bardzo fajna. Nie jest już taka mała, tak możecie porównać do mojej głowy. Ale mam i mniejszą, i większą, tak żeby jak gdzieś będą szpary, takie dziury, to żeby mniejszą włożyć, większą włożyć i tyle. No, najlepiej byłoby oczywiście mm, mieć taką wielką dębinę i takie wielkie mm, e, obcinać krążki. Ja niestety nie mam tak aż grubej. Mam kilka, nie, znaczy ogólnie mam ze dwa, trzy takie duże, ale takie niskie i one zostaną wykorzystane jako donice. E, też tam będzie trzeba trochę podłubać się, zrobić z góry jakby wejście, żeby nie doniczkę stawiać, a tylko dziura będzie w, w klocu i tam będzie donica na kwiaty jak gdyby. Ale to mniejsza z tym. Na razie biorę się za cięcie tych klocków. Mam ich tutaj sporo różnych grubości, bo tego dość sporo trzeba. A później Wam pokażę jeszcze w ogrodzie mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Czy to komuś się podoba, czy nie, to już jest inna sprawa. W każdym bądź razie to akurat w moim wypadku jest to jak gdyby za darmo, no to, to korzystam, bo są w sprzedaży na przykład gdzieś takiej wielkości, nie wiem, tam średnica jest może około trzydzieści centymetrów, są takie betonowe, drewnopodobne klocki, ale mi się to nie podoba, Ania chciała takie kupić, więc doszedłem do wniosku, że zrobimy takie. Ania powiedziała, że też może być i jestem z tego powodu na przykład bardzo zadowolony, bo wolę naturalne drewno gdzieś tam w ogrodzie, niech sobie leży. Nawet to, że one sobie zgnije wcześniej czy później, to jednak to jest naturalne niż tego betonu. Tego betonu i tak wszędzie mamy pełno. Tak więc ja do roboty, a później Wam jeszcze pokażę, jak to już będzie mniej więcej wyglądało w ogrodzie. Już jesteśmy w ogrodzie. Tutaj, jak widzicie, mam takie duże krążki. To stary już widać nawet pękł sobie. Takie krążki są, jakby nie patrzeć, najlepsze do ogrodu. Takie krążki kładziemy co kawałek.
I robią nam jak gdyby za chodnik, za ścieżkę jakąś. Yy, ogólnie Wam powiem, czy te ścieżki są potrzebne, czy nie, to tak niekoniecznie. Można i po trawie chodzić, też będzie fajnie. Z tym, że te ścieżki czy tam chodniczki dodają trochę jakby uroku dla całego tak jakby yy, ogrodu i nie jest taki ogród monotonny, czyli nie tylko sama trawa i troszkę kwiatów. Tam jak widzicie, z takich małych kółek można układać jakieś różne różności. Zamiast właśnie takich to kilka tych mniejszych i też je w ziemię. Oczywiście one muszą wszystkie być najlepiej na równo, na równo z trawą. Czyli żeby trawa do nich dochodziła może minimalnie tylko pod brzeg, tak? Żeby nie przeszkadzało potem do koszenia. Tutaj jest, ja oczywiście na razie nie będę robił tego chodnika jeszcze, ale to, jak jest tutaj właśnie pokazane, to wyglądałoby tak jak chodnik, tak? Czyli powiedzmy metr szerokości i można zrobić chodnik. Z tym, że do chodnika, czy gdziekolwiek jak takie kładziemy, to najlepiej pod spód położyć jeszcze agrowłókninę. Czyli ja Wam pokażę zaraz w innym miejscu, bo też zrobiłem jeszcze coś tam i jak to wygląda. Agrowłókninę i wtedy te zasypać, no nie wiem, kamykami, czy zasypać yy, trociną, yy, czy zasypać wiórami, zrębkami, żeby jak najmniej przerastała nam trawa. Ta trawa i tak zawsze wszędzie rośnie, czy to kostka, czy nie kostka, to zawsze gdzieś tam sobie znajdzie miejsce i rośnie. Ale tego typu właśnie bardzo mi się podoba zrobić czegoś takiego chodnik, powiedzmy na wejściu do domu. Byłby po prostu taki inny. Wtedy, wtedy trzeba byłoby trochę pociąć, myślę, że grubsze te klocki, żeby było bardziej to tak stabilne. Głębiej wtedy by siedziało to w ziemi. Nie byłoby tak jakby, no chodzi o tą stabilność, tak, żeby było stabilne. Ale to jeszcze jest przedyskutowania, do przedyskutowania za nią, bo to wiecie jak z kobietami, tak jak ktoś tam mi mówił, jak na szpilkach to nie da rady po takim czymś chodzić. Ale tutaj na wsi na szpilkach, w szpilkach się nie chodzi. My chodzimy w takich butach, jak widzicie. Yy, najlepsze tutaj na tą porę, bo teraz mamy trochę słońca, trochę deszczu. Dzisiaj mieliśmy fajną tęczę. Pokażę Wam zaraz. No i tyle. No i tutaj jest już jakby tak na pokaz, że z takiej dębiny, nawet małej, można zrobić sobie różne jakieś tam cuda wianki. A teraz jeszcze pójdziemy w jedno miejsce i pokażę Wam, do czego ja dzisiaj trochę już tego wykorzystałem.
Jak widać, tutaj jest zrobiony taki jak gdyby obwódka wkoło. Akurat to jest czereśnia, nie wiem, czy się przyjmie, problem z tymi czereśniami zawsze jest. Kiedyś na innej działce miałem, chyba z dwa razy sadziłem, czy tam trzy razy i dopiero się przyjęła. Inne jabłonki jakoś tam spokojnie sobie radzą, a z czereśniami często jest właśnie problem. Tu był plan, żeby zrobić obwódkę z kostki, ale ze względu na to, że mamy coś takiego właśnie jak ta dębina, to zrobiliśmy taką obwódkę. Dzisiaj to zrobiłem w kilku miejscach. Tam jeszcze zrobiłem taki też jakby border. Tu są kamienie. Pokażę Wam na zdjęciach, bo trzeba było tak wyciąć najpierw kawałek tej już trawy zarośniętej. Następnie pod spód położona jest agrowłóknina i na to jest zrobiona jakby granica i tutaj trochę kamieni. To oczywiście też można zastąpić zrębkami, jakimś kamykiem kolorowym. No, co kto tam chce i co kto lubi. Oczywiście, tak jak ktoś wcześniej mi też tam mówił, można to zrobić na ten styl, nie wiem, angielski, że zupełnie bez tej takiej obwódki, tylko podkopywać. Mm, ale to tak nie do końca jest, aczkolwiek też to ładnie wygląda. Ja widziałem, że zupełnie bez niczego, tylko właśnie jest wykopane i to co roku trzeba trochę poprawić, żeby trawa nam nie, nie zarastała. Ale też może być. Ja, że mam taki materiał, a to jest sprawdzony sposób już, bo ja miałem na innej działce, jak wam mówiłem, coś podobnego, tylko tam miałem bruk, kostka brukowa, czy nawet kamienie polne miałem i, i fajnie to się sprawdzało. Tutaj jest troszkę głębiej jak gdyby, bo jest wybrana ta wierzchnia warstwa. Tu zawsze będzie trochę więcej wody stało, co jest potrzebne dla takich małych, szczególnie drzewek owocowych, bo już później jak one się tam nam rozrosną, to, to nie ma problemu, one sobie poradzą. Ale z początku potrzebują wody, a ja mam tu, jak wiecie, piach, także tu zawsze będzie można trochę podlać wodą i tak to właśnie wygląda. Ja na razie wykorzystam to do tego. Później te dróżki, na przykład jakieś miejsca, gdzie będą leż- gdzie będą te kółeczka dębowe leżały, to będzie troszkę później, bo będę robił taras i chcę wiedzieć, gdzie są słupy. Jeszcze teraz nie wiem, gdzie będzie tam słup, jeden, drugi, trzeci, bo będą trzy słupy jakby od ogrodu i nie wiem, w którym miejscu one będą. Więc na razie nie chcę też rozkładać, bo te wszystkie, czy te duże yy, yy, krążki dębowe, czy te małe, to już jak położymy, to najlepiej, żeby leżały tam, ze względu na to, że jeśli nie kładzie tak, ich nie kładzie się tak na wierzchu, jak gdyby, tylko kładzie się je troszkę głębiej, tak? Czyli trzeba zdjąć tą warstwę trawy i, i głębiej włożyć, tak na styk prawie, żeby po prostu nie przeszkadzało to dla kosiarki, jak mówiłem. I tyle, no. Jeszcze Wam tam pokażę kawałek, co zrobiłem. Też taką jakby granicę.
I fajnie jest. A ja biorę się pomału za ten płot. Już go tam zacząłem, walczę z nim już chyba z tydzień i co walczę, to rozbieram i, i bo nie to, że, że nie idzie, tylko jakoś tak miałem inaczej wyobrażenie, że to będzie, a wychodzi mi inaczej. Ale może jutro, czy jutro to nie wiem, ale w tym tygodniu jeszcze Wam pokażę, jak ten płot taki rancho będzie wyglądał u mnie. Tak nie śpieszy mi się teraz za bardzo, bo jeszcze nie mam zawiasów. Dopiero przyjdą za parę dni pewnie w tym tygodniu, więc już bym chciał też tak ten cały film pokazać dopiero jak będzie już efekt końcowy, jak to będzie wyglądało. No i dlaczego zdecydowałem się na takie ogrodzenie, a nie na inne, jakie miałem w planach pierwszych, czyli jeszcze w ubiegłym roku. To co, Wam jeszcze tylko pokażę to, jak to mniej więcej wygląda na zdjęciach. I tyle. I na razie trzymajcie się. Także ta dębina, powiem Wam przy okazji jeszcze, że nie wiem, czy w tym tygodniu, w następnym tygodniu pojadę po następną dostawę. Znowu sobie ze dwa dni narobię jej i też ją zwiozę później i niech sobie leży. Jestem z tej dębiny naprawdę zadowolony i za takie pieniądze to będę brał ile będzie można. Na razie jeszcze drogi nie zaczęli robić, więc, więc jeszcze jest czas, ale po prostu no, ile dam radę, tyle jej wyciągnę. Także na razie trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich i żeby było nam dobrze.